I witam, witam serdecznie Was wszystkich, którzy są ze mną. Pewnie już nie śpicie, a jeżeli nawet tak, to zapraszam szybko obudzić się, przygotować sobie kawki, herbatki, może soku, kto wie, kto co wola. I włączyć wreszcie IMI Radio, a z kolei do mojej audycji Shooting Backstage dołączycie się. No cóż, mamy słoneczko, przepiękną zrobiła się pogoda i ja, Natalia, na falach IMI Radio, jak zawsze gotowa darować tylko dobry nastrój w połączeniu kino życia Polski i Ukrainy. Jesteście na jednej fali z Natalie. Dzisiaj będziemy mówili wyłącznie, tylko i wyłącznie po polsku, a właśnie o kinopremierach najświeższych, najlepszych Polski. No, pierwszy to decyduje film ze scenariuszem Dana Gordona, hollywoodzkiego scenarzysty o Irenie Gut Optykie, która w czasie okupacji przechowała dwunastu Żydów w piwnicy willi majora S S w Tarnopolu. Również zdobyła serca nowojorskiej widowni off broadwayowskiej sceny w dwa tysiące ósmym roku. To jest film Przysięga Ireny. Taką nazwę filmu nadała reżyser Louise Archambault. Zobaczyłam zwiastun i sobie pomyślałam, że kiedyś to było. To tak naprawdę jest naturalna, prawdziwa historia o polskiej pielęgniarce, która ryzykując swoją wolą, swoim życiem postanowiła przechowywać Żydów w czasie drugiej wojny światowej, ratując im życie. Kobieta, człowiek, którą wyróżnili jako sprawiedliwi wśród narodów, miała pewnie odważne i bardzo otwarte serce, bo ten fakt, że Irena mówi, złożyła przysięgę, gdyby w życiu mogła uratować kogoś, to zrobiłam to i tak naprawdę to robię, dotrzyma swoich słów, no, drodzy moi, to zasługuje powagi. Fabuła rozgrywa się w czasy wojenne, kiedy dziewiętnastoletnia pielęgniarka zostaje sama dla siebie, ponieważ utraca związek z rodziną. Wymuszona pracować w niemieckiej fabryce amunicji. Jej sytuacja polepsza się, gdy zwraca na nią uwagę Rugemer, major S S. Dobry Scott zagrał rolę tę. Mężczyzna zauważa, że pracuje ona ponad swoje siły i awansuje ją w strukturze fabryki. Irena przejmuje nowe obowiązki w kuchni, a później także dostaje za zadanie zarządzanie i kontrolę za kilkunastu Żydami. Główna bohaterka nieraz będzie trudnej i okropnej do akceptacji sytuacji. Jaki los jej oczekuje, będziecie mogli zobaczyć w kwietniu w kinoteatrach Polski.
Niewielu bohaterów drugiej wojny światowej miało więcej odwagi niż ci, którzy ryzykowali życiem, by chronić potencjalne ofiary nazistowskiego ludobójstwa. Pisał tak recenzent New York Timesa Wilbur Hampton w recenzji zatytułowanej Ukrywając niewinnych i powstrzymując czyste zło. W marcu odbył się w Warszawie pokaz prasowy. Światowa premiera filmu miała miejsce na czterdziestym ósmym Międzynarodowym Festiwalu Filmowym w Toronto. Obraz wyprodukował Darius, K and K, Film Select oraz E-Tract. Entract. Filmoteka Narodowa, Instytut Audiowizualny wspólnie z Telewizją Polską za koproducentami filmu, który, którzy są koproducentami filmu. A w, głównym, w głównych rolach zobaczymy gwiazdy światowego kina Sofię Nelisę i Dougreya Scotta. A w obsadzie polsko-kanadyjskiej koprodukcji znaleźli się również Andrzej Seweryn, Filip Kosior, Rafał Mocher, Eliza Rycembel, Tomasz Tyndyk, Irena Melcer, Eryk, Eryk Kulm, Mateusz Mosiewicz i inni. Przysięga Iryny wchodzi na ekrany kina w całym kraju dziewiętnastego kwietnia. No i z kolei leci dalej nowa kinopremiera Kobieta z. To jest następna kinopremiera od polskiej reżyserki oraz ko-producera, producera Małgorzaty Szumowskiej, którą zawsze interesują mocne, śmiałe historie. Zdecydowała znowu ona nakręcić i zwrócić do nowego oraz trudnego tematu o osobach transpłciowych na ten raz. Jak zeznała się sama autorka filmu, dawno już miała taki pomysł zrobić kino o takich ludziach. Cytuję. Mieliśmy wraz z Michałem Englertem poczucie, że jest dużo do zrobienia w tym temacie, że to jest ważne, że jest szansa coś zmienić albo chociaż wywołać dyskusję. Tak komentowała reżyserka swój nowy film. Wiadomo, że historia, która pokazana w nowym filmie Małgorzaty Szumowskiej, ma prawdziwe korzenie. To znaczy tak, jest taki efekt wielu lat pracy, niezliczonych spotkań z osobami transpłciowymi, które podzielili się ze swoimi, podzielili się ze swoimi osobistymi momentami życia, czyli ludzi w różnym wieku, którzy mieszkają w Polsce już od wielu lat. Zastanowili sobie po prostu swoją tajemnicę odkryć reżyserom i scenarzystom. Kobieta z to jest opowieść o życiu Anieli Wesoły, mieszkanki małego, małego polskiego miasteczka na Dolnym Śląsku, dla której każdy dzień jest wypróbowaniem.
Ponieważ jest po prostu zamknięta w męskim ciele i ten dylemat wpływa na każdą jej dziedzinę w rzeczywistości. To historia czterdzieści pięć lat przemiany Andrzeja w Anioła, trudnych wydarzeń, które rozgrywają się w Polsce okresu transformacji, późnego siermiężnego komunizmu. Ciekawe jest, że Szumowska i Englert nawiązują w Kobiecie z między innymi do Kieślowskiego i podwójnego życia Weroniki, bo i tu główna bohaterka zmuszona jest do grania na dwa fronty, do momentu, w którym decyduje się na nowy start. Także zdradziła swoją opinię i główna, przepraszam, zdradziła swoją opinię i główna bohaterka, aktorka, również piosenkarka Joanna Kulig w roli Izy. Może być różnie, ale nie można się tego bać. Niewiedza budzi lęk. To normalne zjawisko. To jest temat do przerobienia. To jak odbierzemy film, wiele mówi o nas samych. Na ile jesteśmy otwarci, na ile nasze horyzonty są szerokie, a może jednak wąskie. Nie chciałabym tylko, żeby wyrabiać sobie opinię, zanim obejrzy się film i tworzyć podziały. Każdy, nawet ktoś, kto może być na nie, powinien poznać tę historię. Recenzja także znalazłam wczoraj recenzję od filmoznawca, dziennikarza i krytyka filmowego Adama Kruka. Cytuję. Szumowska i Englert nawet nie tyle więc odrobili lekcję, co przyjęli zasady nic o nas bez nas. Czuć, że merytoryczne wsparcie społeczności trans oraz jej zielone światło musiało być dla twórców ważne, bo powstał obraz transpłciowości jak najbardziej zgodny z jej doświadczeniem, ale też z obecną wiedzą medyczną. Obraz pełen szacunku, ale nie lukrujący rzeczywistości. Przede wszystkim zaś nieskażony medialną sensacją i w tym sensie dający odpór politycznej nagonce. Obsada aktorska, więc powinniście wiedzieć. W Kobiecie z zagrali Małgorzata Hajewska-Krzysztofik, Mateusz Więcławek, Joanna Kulig, Bogumiła Bajor, Jerzy Bąciak i Anna Tomaszewska. Film można będzie obejrzeć od piątego kwietnia w kinoteatrach Polski. No a teraz czas na muzyczną przerwę.
No właśnie, u nas tutaj za okiencem sunny, co jest taki naturalny i bardzo to mnie cieszy. Ja już nie mogę ile dni nacieszyć się, że no wreszcie, no wreszcie to słoneczko do nas przyszedło. No cóż, kontynuujemy i następny film Czerwone Maki, który trwa trochę więcej niż dwie godziny. Wywoła naturalne i wyśmienite emocje u każdego, kto zdecyduje przyjść piątego kwietnia na premierę do polskich kinoteatrów. Z kolei mówiąc, rozmowa o ważnej, znanej, ale niestety czasami zapomnianej, a bardziej nawet nieznanej poza krajem Polski bitwie o Monte Cassino, jaka była jednym z kluczowych wydarzeń kampanii włoskiej oraz która otworzyła aliantom drogę na Rzym. Brytyjski historyk Matthew Parker pisał tak o tej bitwie. To największa lądowa bitwa w Europie. Była najcięższą i najkrwawszą z walk zachodnich aliantów z niemieckim Wehrmachtem na wszystkich frontach drugiej wojny światowej. Po stronie niemieckiej wielu porównywało ją niepochlebnie ze Stalingradem. Taśma filmowa Polski w reżyserii Krzysztofa Łukaszewicza to jest w ogóle pierwszy film fabularny o znanej bitwie polskich żołnierzy o Monte Cassino. Klasyczna tradycja pokazania całej historii przez konkretne, odległe losy bohaterów, ale niezwyczajna wielorazowa zmiana linii fabularnej, gdzie zmienia się decyzji, charakter i sam bohater Jędrek. Scenariusz pokazuje młodego chłopaka, który przeżył okropne doświadczenia za ten okres czasu i opuścił Rosję wraz z armią Andersa jako jedną z tysięcy sierot. Człowiek z dobrej i spokojnej rodziny po zetknięciu się z żołnierzami drugiego korpusu przetwarza się w złodzieja, chociaż w jego przypadku bardziej złodziejaszka. Ale nawet ciemne czasy świeci słońce. I Jędrek spotka miłość. To budzi w nim wielką przemianę oraz ta sama bitwa na Monte Cassino zmienia życie głównego bohatera. Właśnie aktorska obsada. Poza Jędrykiem, Nikolas Przygoda i Polą Magdalena Żak, bohaterami filmów są także korespondent wojenny Leszek Lichota, który staje się mentorem zbuntowanego nastolatka, oraz brat Jędrka Stanisław Szymon Piotr Warszawski, oficer wojsk pancernych, którego oddział odgrywa kluczową rolę podczas szturmu.
No cóż, na ekranie zobaczymy także postaci historyczne. W rolę legendarnego generała Andersa wcielili się Michał Żurawski, a brytyjskiego generała Olivera Lisie zagrał Mark Kito. W filmie występują e, także Bartłomiej, Bartłomiej Topa, Łukasz Garlicki, Andrzej Mastalerz, Mateusz Banasiuk, Radosław Pazura, Szymon Nygard i inni. Ten film jest dofinansowany ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz współfinansowany przez Polski Instytut Sztuki Filmowej. Jak ja powiedziałam, premiera piątego kwietnia. No a teraz znowu robimy tańce. The Chainsmokers, Don't Let Me Down. Jak często wy mówicie tę frazę swoim przyjaciołom? A przypomniałam sobie, że ta grupa, The Chainsmokers, kiedyś, może dwa tysiące szesnastym albo dwa tysiące siedemnastym przyjeżdżała do nas do Ukrainy na festiwal Atlas Weekend i ja byłam po prostu nieskazanie rada temu przyjazdowi, że no wreszcie, wreszcie ja ich poczuję, usłyszę na żywo, zobaczę, bo jest tak naprawdę ta muzyka, no a, cudowna po prostu. Dobrze, to kontynuujemy i dalej czwarte miejsce. Ja pomyślałam sobie zostawić fabulę, bowiem mamy niesamowitego bohatera. Słynnego polskiego influencera o tematyce motoryzacyjnej Budda. Naturalne imię jego to Kamil Labudda. Osoba zachwycająca oraz kontrowersyjna, a zwłaszcza jeżeli przypomnieć tą historię, a zwłaszcza Polacy to wiedzą, e, historia przepro-, przeprosin, aferę z M P G Garage. E, Co ciekawe, w komentarzach ludzie piszą różne, ale większość audytorii jego wspiera, jemu wspiera i lubi tego blogera. Za reżyserię i scenariusz odpowiedzialny jest sam Kamil Labuda oraz Krystian Kuczkowski, znany przede wszystkim z filmów dokumentalnych i biograficznych. Trzeba powiedzieć, że ten bloger zajmuje się tematyką motoryzacyjną. I dla mnie jest to pierwsze doświadczenie, że słyszę o takiej ciasnej kinowspółpracy aktora i reżysera. Oczywiście, jeżeli to dotyczy biograficznej historii Budy, no, wszystko może być. Generalnie, że jest e, życiowa historia o własnym doświadczeniu sukcesów i przegrań w internet świecie, online, wad, zarzutów, bez masek. Oczywiście wynika pytanie, dlaczego było robić ten film, jeżeli można było po prostu puścić Wideo na YouTube. No, myślę, że reżyser nie prosto tak filmował i wybrał różne lokacje w dalekich zakątkach świata. No na przykład ekipa szukała najlepszych ujęć między innymi w Czarnobylu, a także w Stanach Zjednoczonych, Rumunii czy Bośni i Hercegowinie. To niezwykle inspirująca, uniwersalna opowieść o sile charakteru, determinacji w spełnianiu marzeń, ale i ogromnym potencjale branży YouTube oraz możliwościach, które są w niej ukryte. Influencer Buda, znany swoim fenomenem milionów publiczności, subskrybentów, e, która go ogląda, także zajmuje się działalnością charytatywną. Z jednej strony bardzo dobry wizerunek, głęboki sens, to jest tak naprawdę ważne, a z drugiej nigdy nie wiesz, gdzie kończy się ta grań między hypem a rzeczywistością. Chociaż dlatego można i trzeba zobaczyć ten film o życiu influencera. No. A także można dodać reakcję i pomyślałam sobie dodać reakcję fanów. Czyli jak oni reagują na nowe kino Krystiana Kuczkowski. Te fany już tak dawno już subskrybują Buddę i piszą taki wyrazy. Bileciki kupione, jaki by ten film nie był, to dla Kamila warto kupić. Będę wspierał zawsze, bo to człowiek, któremu się należy każde dobro tego świata. Czyli pisze tak jeden z komentatorów na YouTube. I to jest tak z jednej strony dziwne, a z drugiej, hmm, no to niesamowite. Obsada Budda Kamil Labuda, Krzysztof Hołowczyc, Wojciech Gola. Premiera już odbyła się dwudziestego pierwszego marca, a teraz będzie w kinoteatrach. Można już oglądać. I to dopiero w kwietniu. Tak samo można będzie oglądać. Piąte miejsce. To taki podsumowujący już filmik. Powiedziałabym że bardziej kreskówka. Animacja. To jest wideopraca Wojciecha Wawrzyka, wiadomego reżysera i scenarzysta. Smok Diplodok jest adaptacją komiksu Tadeusza Baranowskiego pod tytułem Podróż Smokiem Diplodokiem, wydanego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Właśnie jak mówi o smoku Diplodoku sam Wojciech, sam autor. Myślę, że ten film pewnym rozmachem i jakością animacji nie odbiega od tego, co może zaprezentować dzisiaj Pixar.
W inny sposób, powiem tak, i nie mogło być, przecież przygotowanie, tworzenie tej animacji trwało trzynaście lat. To nawet nie dziesięć lat, to więcej. A jaka obsada podebrana? O. Zobaczyć nie zobaczycie pewnie, ale złote głosy polskich aktorów posłuchajcie sobie dokładnie. Jeszcze może, mogę dodać, że w samej kinoekipie razem pracowało przy polsko-czeszko-słowackiej produkcji. To jest też ważna informacja bardzo, że trzy kraje pracowali nad tym e, filmikiem. I razem pracowało ponad sto człowiek. Czyli można tylko sobie wyobrażać, co się działo tam niesamowitego. No o czymże tak naprawdę sama multikreskówka? Ja pozwolę sobie tak powiedzieć. Opowiadanie o rodzinach dinozaurów, drakonów i o ich nudnym życiu, gdzie nagle fokus uwagi przemieszcza się do głównego bohatera Smoka, który decyduje szukać swoją rodzinę i wyrusza w fantastyczną podróż. Różne twarze zwierząt, ciekawe współrozmówcy, ale zadanie jest trudne. Zawsze podążać za własnym głosem. Mi się wydaje, że to jest główne zadanie każdego z nas. Główni bohaterowie historii będą natomiast mówili głosami gwiazd polskiego kina Borysa Szyca, Arkadiusza Jakubika i Małgorzaty Kożuchowskiej. Niezwykle, że Smok Diplodok ma elektroniczną symfoniczną muzykę. Ona jest utrzymana w klimacie lat osiemdziesiątych, gdy powstawał, gdy powstawał komiks Tadeusza Baranowskiego. Jej autorami są Mikołaj Stroiński, twórca muzyki między innymi do gry Wiedźmin trzy, oraz Maciej Moretti, znany na przykład ze zespołu Mitch and Mitch. Czekamy na światową premierę. Moi drodzy, taką była dzisiejsza sobota. Już tak, już podsumowanie i to jest sobota przedwielkanocna. Życzę wszystkim Wam ciepłych i radosnych świąt, żeby spełnili i w gronie swoich bliskich, swoich ludzi, rodzin. A wielkanocny zajączek niech przynosi tylko światło, dobro, no i oczywiście zdrowie w nasze życie. Kocham, uciskam mocno i wrócę już za tydzień z przepięknymi filmami i nowościami z kino sztuki. Ja Natalia Czaja i proszę Was, idziecie już do lasu i tam bardzo miło, no tak naprawdę. Puu! Jej! Klas!
Aj, kajfanula Natalii. Jesteście na jednej fali z Natalie Cze.